Chciałem ci zadać kilka pytań o gołębie.
Proszę bardzo.
Od kiedy interesujesz y, się gołębiami?
Gołębiami interesuję się od najmłodszych lat. W wieku szesnastu lat wstąpiłem do Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. Lecz miałem później przerwę i następnie wstąpiłem w dwa tysiące bodajże drugim roku. I od tamtego dwa tysiące drugiego roku lotowałem w oddziale Olsztyn, a teraz lotuję w oddziale zero dwieście trzydzieści dziewięć Biskupiec.
A, czemu wybrałeś akurat hodowlę gołębi?
Hodowlę gołębi wybrałem dlatego, bo te gołębie mnie pasjonują. Bardzo przeżywam ich loty, lubię je hodować i hoduję ich bardzo dużo.
Czym karmisz gołębie?
Gołębie karmię specjalnymi karmami. W tej chwili to jest taka firma Zenek. Ogólna takie różne karmy, ale firmy Zenek. I gołębie jedzą e, tylko praktycznie tą karmę. To są gotowe karmy.
Skąd gołębie wiedzą, gdzie lecieć?
To znaczy gołębie mają taki instynkt, że muszą wrócić do danego gołębnika. No i tak tym instynktem się, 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 się prowadzą. No i wracają do gołębników. Są wywożone samochodami tak do transportu gołębi na różne odległości. No i, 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 i tak to jest właśnie. Tak co nie sobota, niedziela praktycznie są wywożone.
Czym, czy masz ten zegar do gołębi?
Mam dwa zegary elektroniczne do gołębi i gołębie lecą na zegary elektroniczne, mają elektroniczne obrączki na nogach i jak przylecą, na wejściach są anteny elektroniczne, które je po prostu yy, kodują, o której dany gołąb wrócił do gołębnika.
Czy twoje gołębie startują w konkursach?
Gołębie oczywiście cały czas startują w konkursach. Teraz właśnie wczoraj dziesiątego odbył się już jedenasty lot. Dobrze, jedenasty lot z miejscowości Wieleń. No to było trzysta dwadzieścia kilometrów, a tydzień temu był z Niemiec lot w miejscowości Niegburg, odległość siedemset osiemdziesiąt kilometrów.
Czy pokażesz swoje trofea z konkursu gołębi?
Oczywiście, ale to musimy przejść, wszystkie tam stoją i można je uwiecznić na fotografii.
Dziadku, a które są takie najcenniejsze?
No wszystkie są cenne, bo jak to się mówi, człowiek z osiągnięć się cieszy. No wiadomo, że te największe to będą na, za najlepsze miejsce. Na przykład ten jest puchar okazały za pierwszy, pierwszy wicemistrz w klasyfikacji supermistrz. To jest y, gołębie młode i gołębie stare. Nie, to jest, to jest, to jest ważny puchar. Tu jest następny. Też duży puchar. Nie pospadały. To jest mistrz w lotach gołębi młodych, seria siedem z czterdziestu. To są te.
Bardzo ładny.
Bardzo ładne. No ale widzisz, ile gołąbki muszą się nad, oj, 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 natrudzić, żeby coś, coś do takiego przy...
I dziękuję za...
Później dziadek, żeby coś takiego miał. No. Tutaj jest też ładny puchar. Pierwszy wicemistrz w lotach gołębi dorosłych. Zawsze coś tam dziadek, dziadek zdobędzie. No takie pokazuje naj, najważniejsze, nie? Tutaj o jest też najlepszy lotnik młody. trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt. To też w sekcji, ale on i był i w oddziale najlepszy. To jest tam gdzieś w granicach jak młodych, to może jest, ja wiem, siedem tysięcy zaczyna tych gołębi na lotach. Także widzisz, dziadek ma trochę tych trofeów. I z każdego się cieszy.
Dziękuję za
Dziękuję.